Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik nieco inny. Filmik ze stylizacjami na zbliżające się walentynki. Takich filmików jeszcze u mnie nie było albo były bardzo dawno temu. Chciałabym, żeby pojawiało się ich więcej, chciałabym wykorzystywać więcej ubrań tych, które mamy w szafie. Ja przez ostatnie kilka dobrych kilkanaście miesięcy, przez sytuację spowodowaną wiadomo czym, staram się korzystać z tych ciuchów, które już mam, staram się korzystać z tych ciuchów, które właśnie są w mojej szafie, bez niepotrzebnego, bez dodatkowego dokupowania ich. Oczywiście, że zdarzają się okazje, oczywiście, że uwielbiam robić zakupy i uwielbiam, jeżeli są w mojej szafie nowe rzeczy, ale wiem też, że w szafie mam rzeczy, które się doskonale sprawdzą na różnego rodzaju okazje. Chciałabym Wam je pokazać, chciałabym Wam pokazać moje pomysły na stylizację. Stąd też dzisiejszy filmik. I dzisiaj przygotowałam 5 stylizacji, przynajmniej 5 pomysłów na walentynkowe stylizacje, na outfity, na kolację, na wyjście z chłopakiem, z narzeczonym, z mężem, czy to na jakąś kolację. Będą to bardziej eleganckie chyba takie stylizacje, chociaż nie wiem, same ocenicie. Wydaje mi się, że będą dobre i na wyjście do kina, i na wyjście na kolację, i na jakąś inną okazję, w której będziecie mogli spędzić wspólnie czas, więc oczywiście zapraszam do oglądania. No i dajcie mi znać, czy taka formuła też Wam się podoba. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, koniecznie dajcie mi o tym znać. No i napiszcie mi też, która z tych moich propozycji spodobała Wam się najbardziej. Skorzystam tutaj z mojej magicznej karteczki. Tutaj mam spis tych wszystkich moich stylówek. Pierwszą, którą przygotowałam, pierwsza, która przede wszystkim przyszła mi do głowy, pierwszy zestaw, który przyszedł mi do głowy, to czerwona sukienka. A jeżeli mowa o czerwonej sukience, to mam na myśli oczywiście sukienkę od Moda Size plus Iwanek. I do tej sukienki wymyśliłam czarne kozaki z Bonprixa, wyciągane za kolano. Mogą to być kozaki na płaskiej podeszwie albo na obcasie. Ja wybrałam na obcasie. Wydaje mi się, że ta sukienka wygląda przeuroczo. Jest po prostu jest stworzona dla dziewczyn jabłek, stworzona do każdej sylwetki plus size, mam wrażenie, i tylko czekam, aż Moda Size plus Iwanek przygotuje taką wersję z krótkim rękawem. Ta jest z długim, więc idealnie też na luty się sprawdzi. Do tego dołożyłam płaszcz z pepitkę, bo wiem, że miałam już kiedyś podobną stylizację Rok albo 2 lata temu, gdzie miałam płaszcz w kratkę, a tym razem pomyślałam, że właśnie takie połączenie bieli i czerni we wzorku w pepitę też będzie fajnie wyglądało. Do tego czarny szalik i lakierkowa czarna torebka prezentuje się genialnie. Elegancko, nie bardzo wymuszona stylizacja jest to dlatego, że ta sukienka jest dresowa. Ona jest lekko rozciągliwa, ona jest taka bardzo, bardzo komfortowa, no, czujecie się w niej jak w dresiku wręcz bym powiedziała, a wygląda bardzo, bardzo fajnie, bardzo dziewczęco, uroczo dzięki tej falbance na dole, więc taka stylizacja walentynkowa numer 1. Stylizacja numer 2 to będą skórzane spodnie. Nie mogło u mnie zabraknąć skórzanych spodni, które kocham, które uwielbiam, w których czuję się najlepiej, w których najczęściej śmigam właśnie w tych zimowych miesiącach. Ja wybrałabym czarne spodnie skórzane i do tego dobrałam sweterek taki trochę sexy, taki trochę opadający na jedno ramię. Wybrałabym też do niego, do takiej stylizacji można byłoby dobrać też sweterek taki właśnie opadający na jedno ramię, ale też spod spodu mogłaby wyłaniać się jakaś ładna koronkowa bielizna albo jakaś ładna koronkowa bluzeczka z tutaj wykończeniem dekoltu. Podobny sweterek kiedyś mierzyłam z Bonprixa, ale jednak nie zdecydowałam się na niego. Zostawię Wam linka do tego filmu tutaj. Więc taka stylizacja do skórzanych spodni, ciepły sweterek. Jest to taka stylizacja, tak jak mówię, trochę sexy, bo mamy tutaj skórę, skórzane spodnie, woskowane spodnie i ten sweterek opadający na jedno ramię, a z drugiej strony jest tak bardzo ciepło, jest tak bardzo zimowo, jest tak niezobowiązująco. Powiedziałabym, że zupełnie, zupełnie zwyczajnie, ale jednak wyjątkowo. Do tego dołożyłam czarne botki z czerwonym maleńkim detalem z tyłu od szewca i oczywiście lakierkowa czarna torebka, z którą się nie rozstaje. Nie rozstaje się teraz w tym sezonie zimowym z tą torebeczką. Torebka pochodzi z New Chica, jakby ktoś się pytał. A i oczywiście, jeżeli znajdę linki do tych wszystkich rzeczy, które mam na sobie, które wymyśliłam tę stylizację tutaj dla Was, no to oczywiście znajdziecie je posortowane ładnie w opisie pod filmem. Jeżeli, tak jak mówię, uda mi się znaleźć do nich linki, no to jak najbardziej zostawię Wam je na dole. Kolejna stylizacja to biel i czerń. I tutaj też się zastanawiałam nad tym, czy ubrać czarne spodnie. Czarne spodnie rurki z wysokim stanem sprawdzą się bardzo dobrze. I do tego biała bluzeczka, biała koszula. I także taki zestaw zawsze się dobrze sprawdzi. Ale jeżeli nie chcecie za bardzo iść w takie kolory, nie chcecie iść za bardzo w czerń, to myślę, że fajną opcją też będą dżinsy, ciemny kolor granat jeansów w połączeniu z białą koszulą, w połączeniu z białą bluzką też będzie fajnie wyglądał. No i ja stwierdziłam, że skoro już mamy czarne, skórzane spodnie, no to idę bardziej w tą stronę granatu, idę bardziej w stronę jeansu, więc do tego ubrałam bluzeczkę, na to ubrałam granatową marynarkę, więc jest już tak bardziej elegancko, ale nie do końca. Mamy te jeansy jednak cały czas, więc nie ma tutaj wielkiego świrowania, więc tak jak mówię, spokojnie możecie iść w takim outficie i na kolację, i do kina, i na popołudniową kawę. Dla mnie taki outfit jest jak najbardziej spoko. Równie dobrze możecie wybrać po prostu zwykłe czarne botki, czarne sztyblety, każde buty do tej stylizacji będą wyglądały fajnie. Do tego oczywiście mamy tutaj torebkę czarną, dużą szoperkę z Nicole Lee. Bardzo fajnie się prezentuje, ona ma czerwoną podszewkę. Tak mi się wydawało, że będzie to wszystko się dobrze komponowało i zarówno właśnie do tych jeansów, jakbyście ubrali czarne spodnie, myślę, że całość wyglądałaby fajnie. I do całości, całość uwieńczyłam taką jakby tiarą, opaską z perełkami. Ta opaska z perełkami rzeczywiście sprawia, że cała stylizacja prezentuje się bardzo wyjątkowo, cała stylizacja prezentuje się tak, można powiedzieć, po królewsku, no bo ta opaska rzeczywiście jest bardzo bogato zdobiona tymi perełkami i sprawia, że całość wygląda naprawdę, naprawdę wyjątkowo. Kolejną stylizację wymyśliłam na poczekaniu, ale nie wiem, czy znajdę ją w swojej szafie. To jest najlepsze. Wymyśliłam, że jeżeli nie macie się w co ubrać na walentynki, nie macie się w co ubrać na wyjście z chłopakiem, to takim idealnym wyjściem będzie czarna sukienka plus do niej kardigan i jakieś wysokie buty. I tak stwierdziłam, że nie wiem, czy znajdę w swojej szafie czarną sukienkę. Kiedyś dawno, dawno temu miałam taką jedną, jedyną w kolorze czarnym, a później już odchodziłam powoli od tego koloru, próbowałam coś ogarniać w innych kolorach, w jaśniejszych, po prostu szukałam alternatywy dla koloru czarnego, ale jeżeli, tak jak mówię, zastanawiacie się, co ubrać, to najprostszym wyjściem właśnie będzie czarna sukienka, do tego, żeby zmiękczyć ten czarny kolor, żeby go troszeczkę rozweselić, żeby sprawić, że on nie będzie taki, <sighs> muszę to powiedzieć, pogrzebowy, że on nie będzie taki smutny, że on nie będzie taki bardzo elegancki. Ubrałabym do tego kardigan. Kardigan w jakimkolwiek kolorze będzie pasował, może jakiś szary, melanżowy, może żółty, może beżowy, może też i czarny, jeżeli idziecie w stronę elegancji.
No i do tego outfitu już co sobie zażyczycie, jakie buty sobie zażyczycie. Buty mogą być najróżniejsze od martensów wiązanych tak na rokowo, po kozaki za kolano, jak sobie tutaj życzycie. No i czarna torebka albo torebka w kolorze tego sweterka, torebka nawiązująca do kolorystyki tego sweterka. Tak sobie to wymyśliłam. Mam nadzieję, że znajdę te wszystkie rzeczy w szafie. Tak i Wam się tutaj po prostu pokażę. Ostatnia stylizacja, czyli stylizacja numer 5, będzie chyba najbardziej casualową stylizacją z tych wszystkich, które tutaj wymyśliłam, z których wszystkich, które Wam tutaj pokazałam. Będzie to zestaw z białymi spodniami. Ja wiem, że wiele osób, wiele dziewczyn plus size też boi się białych spodni, a wydaje mi się, że wyglądają mega. Właśnie w takim zestawieniu zimowym, zestawieniu w połączeniu z kolorem kremowym. I tak miałam dwie wersje, wersję z różem i wersję z kremem. No to Wam powiem od razu wersję z różem. Białe spodnie z jakimś różowym sweterkiem, z różową bluzeczką i do tego jakaś kurtka, puchówka właśnie w takim jasnym odcieniu, ewentualnie, no ja mam akurat białą, więc pasuje, więc białe spodnie i coś takiego właśnie różowego, coś w serduszka, coś takiego uroczego. A ja bym tutaj postawiła jednak na wersję, na połączenie bieli z kremowym, z beżem, więc dobrałabym białe spodnie, które widzicie na przebitkach na pewno pochodzą ze sklepu cellbes. Do tego beżowy sweter, beżowy swetrotunika można powiedzieć. Dołożyłam do tego karmelowe botki od szewca. Bardzo fajnie komponują się z całością. Do tego biała kurtka, no i karmelowa torebka, więc wszystko do siebie pięknie pasuje. Taki, można powiedzieć, taka stylizacja z dwóch kolorów, ale nie z tych samych, tylko po prostu nawiązują do siebie wszystkie te kolory, więc taka zimowa stylówka na wyjazd może do Zakopanego, na weekend do Zakopanego, na weekend ogólnie w górach. Wydaje mi się, że będzie się to świetnie, świetnie sprawdzało. I to już wszystko, wszystkie stylówki, które dla Was przygotowałam. Dajcie mi znać, która Wam się najbardziej spodobała. Dajcie mi też znać, czy takie filmiki Wam się podobają. Tak zupełnie na spontanie, tak zupełnie po prostu sobie wypisałam na karteczce, co ja bym sobie ubrała na to wyjście z moim mężem. Jeżeli wiecie, no to my co roku wychodzimy na taką randkę, na taką wyjątkową randkę, testujemy różne restauracje w Krakowie, czy tutaj w okolicach. W tym roku też się wybieramy, tylko nie wiem, czy to będzie przed, czy to będzie po. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie oczywiście. Zapraszam Was na mój kanał vlogowy, tam na pewno wszystko będziecie mieć zarejestrowane. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli, tak jak mówię, tak Wam się spodobał taki film ze stylizacjami, z rzeczami właśnie, które macie w szafie, bo na pewno coś podobnego znajdziecie, na pewno coś wykminicie, jeżeli nie białe spodnie, to równie dobrze mogą być dżinsy, równie dobrze może być coś ciemniejszego. Zawsze możecie coś podmienić, zawsze możecie coś pokombinować. Do tego Was serdecznie, serdecznie zachęcam, żeby właśnie może odgruzować właśnie tą szafę. Filmik o odgruzowywaniu szafy też się szykuje, więc jak już odgruzujecie tą szafę, to może właśnie coś Wam się rzuci w oko. Więc na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na moje social media, tak jak mówiłam, a ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!